Witam, z tej strony Poznański Kolekcjoner i dzisiaj rozpoczniemy nową serię na kanale o nazwie Prasówka, w której to będę otwierał różne gazetki, które będą posiadały jakieś dodatki piłkarskie, ale myślę, że w tej serii będę pokazywał jakieś programy meczowe z polskich lig, które posiadam, oraz z zagranicznych. Myślę, że w miarę upływu czasu jakoś tych odcinków przybędzie i, i będzie co oglądać, nie tylko, nie tylko z tej serii Prasówka. W dzisiejszym odcinku zaprezentuję najnowsze wydanie Just Kick-It z Polski. Wydanie lipcowe, numer, czyli numer siedem na szesnasty, dwa tysiące szesnasty rok. Cena takiego zestawiku, takiej gazetki dziesięć dziewięćdziesiąt dziewięć. W tym numerze, jak już każdy wie, można było otrzymać trzy karty limitowane z edycji Euro dwa tysiące szesnaście, Kamila Grosickiego, Jarmolenkę i jedną kartę losową. W moim przypadku w Poznaniu można było jednak znaleźć jako tą kartę losową Dziubę, Artema Dziubę, lub zamiast Kamila Grosickiego był Eden Hazard. Oprócz tych trzech limitek można też w saszetce, w gazetce znaleźć saszetkę z figurką od Panini, trzy saszetki, widzę, że każda inna, już wcześniej mówione limitki Grosickiego, Jarmolenki oraz ta niby niewiadoma na, z okładki, a najczęściej jednak występująca Dziuba, karta niedostępna wcześniej w Polsce oraz trudno dostępna na świecie. Gazetki nie będę prezentował, bo już każdy pewnie sobie ją kupił i przeczytał. Jest kilka też błędów. Jak tutaj możecie zobaczyć, że informują, że Niemcy zdobyli Mistrzostwo Europy w dwa tysiące dwunastym roku, a linijkę niżej piszą, że Hiszpanie również w tym samym roku zdobyli tytuł, a później stworzyli test, w którym pytają, kiedy, kiedy ostatni raz reprezentacja Niemiec zdobyła to trofeum.
Jak widzimy, tej odpowiedzi nie uwzględnili. Pytanie numer trzeci. trzy. W kolejnym numerze do zdobycia getry piłkarskie. No nic, zaczniemy od saszetek. Zobaczymy, co, co uda mi się trafić. Dynamo karta Florencji. Teammate Griezmann, gwiazda mistrzostw Europy. Mamy Sebastiana Larssona, Polaka Łukasza Szukałę, który nie pojechał na te mistrzostwa. Eleven reprezentacji Walii oraz Game Changera Alvaro Morate z Hiszpanii. Brakuje mi około trzydziestu kart z tej kolekcji do, za-, do zakończenia tych podstawowych kart, nie licząc limitek ani wersji nordyckiej. Jak ktoś posiada któreś z moich braków, to proszę o kontakt. Lista braków będzie w opisie filmu oraz odsyłam do strony Last Sticker i tam proszę pisać w sprawie ewentualnej wymiany. Tu widzimy, bazówkę mamy z Irlandii Północnej, De Bruyne z Belgii, Robert Mak ze Słowacji, James McLean z Irlandii, kolejna bazóweczka Sergio Busquets, key player z Hiszpanii oraz bardzo fajną kartę Inventivenes, Eden Hazard z Belgii. Te limitki sobie damy wyżej, żeby były widoczne. Została ostatnia z podanych saszetka. Mamy Jordiego Albę z Hiszpanii, Jan Vertonghen z Belgii, Neil Taylor z Walii, Paco Alcacer Goal Machine, czyli też bazówka z Hiszpanii. Kolejna bazówka Kim Kallström ze Szwecji oraz Making History reprezentacji Walii. Widzimy Garetha Bale'a cieszącego się z awansu na pierwszym planie. No i została figureczka.
No i proszę. João Moutinho. Proszę o. Nie może sfokusować jej. João Moutinho. Jak już niektórzy pisali, Panini tak to zrobiło, że w tym samym sklepie figurki wstawiało zazwyczaj takie same, więc już wcześniej otworzyłem poza kanałem jeden numer i również trafiłem João Moutinho na figureczce, więc jak ktoś jeszcze nie posiada, a byłby zainteresowany, to również jest on na wymianę. Część z figurek niestety jest powykrzywiana, tak krzywo w tych, pościskane w tych gazetach były, że ale da się naprostować i, i figurka jest pełnowartościowa. Dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam na kolejny odcinek. Zostawiajcie jakieś komentarze, czy wam się podoba, co warto zmienić, w propozycje jakieś daj, dawajcie, co, co nagrać, co byście chcieli zobaczyć w kolejnych odcinkach. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Cześć!